Cześć, tym razem również całkowanie przez części i zaczynajmy. Naszym u jest logarytm naturalny z x, pochodną będzie 1 przez x, naszym v będzie 1 przez x do potęgi czwartej, czyli x do minus potęgi czwartej dx. To znaczy, że v to będzie minus 1 trzecia x do minus trzeciej. No i piszemy minus 1 trzecia logarytm naturalny z x przez x do potęgi trzeciej minus całka z minus 1 trzeciej x do minus trzeciej razy 1 przez x, czyli uprośćmy to, minus logarytm naturalny z x przez 3x do potęgi trzeciej i plus 1 trzecia całka z x do minus czwartej. To się równa minus logarytm naturalny z x przez 3x do potęgi trzeciej plus 1 trzecia i teraz x do minus czwartej całka to jest minus 1 trzecia x do minus trzeciej plus jakaś stała, czyli w naszym wypadku zostanie minus logarytm naturalny z x przez 3x do potęgi trzeciej minus 1 przez 9x do potęgi trzeciej i plus jakaś stała. I to wszystko.